Ja teraz mam jedną świeczkę taką sojową, yy, lawendową, ale tak ładnie pachnie. Jeszcze jej nie odpalałam, a już czuję, że tak ładnie pachnie. Tak mi już szkoda odpalać. Ale no będzie trzeba, słuchajcie, w końcu. Wnęka to jest szak. Ślad tu był. Okej, pasi mi. trzydziestego pierwszego Rikas niestety nie będzie streama, tak jak już o tym pisałam ostatnio, że ten stream halloweenowy niestety będzie odwołany, więc raczej nie będę się przebierała. Niestety tegorocznego Halloween nie, nie spędzimy razem. Nad czym ubolewam troszeczkę, ale no niestety. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Aha, właśnie, moi drodzy. Ja chciałabym wam wszystkim przypomnieć i też osobom nowym, które tutaj przyszły, że do jutra e, trwa konkurs, który, na którym możecie wygrać dodatek do D B D e, oraz grę Layers of Fear, jeszcze odłamek suba, punkciki i tak dalej, i tak dalej. Trwa konkurs halloweenowy. Em, do jutra, także zapraszam was serdecznie na Discorda, bo tam też jest wszystko wyjaśnione. Dziękuję, Rika, za, um, za komendę. I też bardzo ważna jest e, sprawa taka, że na kanale eventy na Discordzie są prace konkursowe już niektórych osób. I tak naprawdę osobę, którą, która wygra, wybieracie wy, więc zachęcam do dania reakcji pod pracą, która wam się podoba. E, No i po prostu tyle, żeby też te osoby, wiecie, miały, miały tutaj jakąś, żeby powalczyły po tą nagrodę. Także zachęcam was, zachęcam was bardzo mocno. Kto nie dał reakcji, żeby dał, przejrzał sobie te prace, bo są naprawdę świetne. Jakby ja i moderacja dajemy to dopiero na samym końcu. Prawdopodobnie jest mała szansa, że, e, że jutro właśnie z dniem końca konkursu jakby zamkniemy ten kanał, żeby już nie można było ani nic wrzucać, ani, um, ani jakby głosować. Także głosujcie, głosujcie, bo to wiecie, bardzo ważne. Niech tam będzie jakaś walka. <laughs> Także ja bardzo czekam, jestem ciekawa, jak tam się kwestia konkursowa rozwinie. Okej, na dwa geny tutaj sytuacja była, okej, bardzo dobrze. Tam ptak poleciał w górę. I ja tutaj widzę już Mikaelę. Dzień dobry, Mikaela. But a sucker for pain.
Okej. Zniszcz. Jak zjebałam tutaj w ogóle sytuację, ale okej. I tak jestem w całkiem dobrej sytuacji. Bardzo niedobrze, że ty się chcesz gonić ze mną na szaku. Bro, tu jest piwnica. Co ty robisz? Okej. Na hita. Odbieg od szaka to jest git generalnie. Dla niego. Okej. Czy ja go doniosę? To jest pytanie. Dobra, ja muszę zniszczyć cztery generatory, więc jakby zostawiam na razie sytuację tutaj. I idę się zająć tymi generatorami. Bo ja tego nigdy nie zrobię. Niekręcone. Okej, to jest jeden generator. Jeszcze trzy. I to trzy inne generatory. Obawiam się, że w tym meczu może być z tym problem. Dynie mi daj, dynie mi daj. Było kręcone? Boon! Okej. Dzień dobry, Beciu. Cześć, cześć, cześć. Cześć, Skrzypka. Dobra, oleję go po prostu i zobaczyć, czy geny kręcili. Nope. Okej, zajebiście. To jest dwa. Ciebie było widać! Believer, believer. Okay, jeszcze dwa inne generatory.
Spróbujmy to ograć. Hak plagi byśmy sobie odpuścili, bo to ja muszę te geny zniszczyć. Wiś. Okej, main był kręcony. Bardzo dobrze, to jest mój trzeci generator. I oby zaczęli kręcić, kurczę mi tego gena tam. Hejka. Zostawię go. Idę zobaczyć do gena. Nie. No widzisz, Tasper, nie pomyślałam. Tamtego gena muszę skopać. Tak, no bo to cztery różne, trzeba popilnować tych genów faktycznie gdzieś tam. Kręciliście tutaj? Czemu tego gena nikt nie kręci? W ogóle nikogo nie ma w pobliżu. A tego kopałam? To też nie jest kręcone. To też nie jest kręcone. Chodź, dziubek. Doniosę go? Tak poszłam, kurde, w chuj naokoło. Wiś, masz dętkę. Szaka chyba niszczyłam, ale zniszczę tak w razie czego, dla zasady. Pyk. Okej.
Dobrze wiedzieć, że mieli takiego perka. Niekręcone. Przednie i następne. Opisują nas. Idę zobaczyć tego gena. Naprawdę, ja już nie zależy mi, żeby to wygrać, ja po prostu chcę, kurczę, ten dozdanie zrobić obrzydliwe. Kurwa, niekręcone. Bardzo niedobrze. Gdzie jest Johna w takim razie? Okej, no i dupa z moim zadaniem. Ale dupa, no. Really, bro? Really? Szafka? Mogłam gonić Jonaha. Gdzie ona polazła? Za wasze komenty. Kurde, ale dupa z tymi generatorami. Masakra. No i tam mi otwierają. Ajdź. E...
Chodź. G G? Szkoda tylko, że zadania nie zrobiłam. Ale G G. No wiem, że nie zrobiłam. <laughs> Najgorzej. Ajajaj. Najgorzej.